Siemaneczko, witam z powrotem na kanale. Dzisiaj jesteśmy u Pawła Fliska, lecimy na tripa do Rzeszowa. Która jest godzina? szósta trzydzieści, o szóstej pięćdziesiąt mamy być na A W.
Więc trzeba, więc trzeba już wychodzić.
Pakuj się. Paweł jeszcze bez kawki, to niewyspany.
Czy ja wiem? Nie no, wyspany, tylko pewnie nie wyglądam, bo przed sekundą wstałem. Janek mnie dosłownie wyciągnął z łóżka i już. Tylko mówię tak. Zawieź, zawieź na awę.
Nawet to nagrałem, ale nie włączyłem mikrofonu w końcu. Pokaż swój garaż, Pawciu.
Którym jedziemy, Janek?
Ten czerwony dawaj.
Myślę, że nam, mi się wydaje, że na wycieczkę to taki dobry S U V będzie. Tam jest.
A może to?
Myślisz?
No.
Ale to jest sportowe. A stary, na wycieczkę to podobno najlepiej to mieć duże samochody, takie wiesz jak Honda.
No, ja jadę Hondą dzisiaj.
No dobra, w sumie spieszymy się nawet, to trzeba wziąć coś szybkiego.
Fajnie tutaj.
No, ale no, yy, nie wiem, czy spełni yy, oczekiwania na tą długą podróż, bo jednak to jednak to nie to samo jak jakiś, wiesz, taki van rodzinny.
No wiadomo. Paweł już po prostu pamięta, że ja bardzo lubię Schaftera i od samego rana mi puszcza tutaj.
Pozdro, Shafter. Wiem, że chciałeś, żebym cię pozdrowił na vlogu, to pozdrawiam. <laughs>
Dali wyglądasz jak Halle Berry, jesteś sama na tej samej dzień. Jak Pir, nie jestem zero trzy.
Zobaczcie, kto tu przyjechał.
Mnie tu nie ma tak naprawdę, tylko to sobie wyobrażacie.
Uuu!
Ale jest wcześnie.
Siema.
Cześć, Janek. Ogólnie mordki jest niezły przypał. Oby się pogoda poprawiła, bo tak jak w Rzeszowie ma być burza z piorunami. Oby się poprawiło, bo skatepark wygląda naprawdę fajnie. Co powiesz o tym?
Juras jedzie chyba na pierwszego tripa swojego.
Drugie.
Drugiego. No. Siema chłopaki. I idzie nasz ulubiony tiktoker Mateusz Rojek. Dobra, jak wiecie, teraz, teraz na A W są również Scootive Campy, więc idziemy do pokoju instruktorów zobaczyć, jak się mają. Tam już widzę Rojka i Eryka. Siema, siema.
Chłopie, daj mi spokój.
Hejka.
A, okej. Szerokiej drogi.
Fajny, no. Maciuś robił. Znowu lecimy. Dobra, jesteśmy już w Rzeszowie. Nie, tak na serio jesteśmy już w Maczku dopiero. No, zaraz się otwiera i jemy.
O, uważaj sobie.
Two thousand years later.
Siemano, zjedliśmy już maka i lecimy na Rzeszów. To jest.
Dobra, dojechaliśmy do Rzeszowa, jesteśmy na stacji i czekamy na chłopaków.
Mogę coś wypowiedzieć?
Możesz.
Chodźcie, zobaczycie, jak kupuję hot doga.
Tomek, co wybierasz? Wybierasz toaletę, dobra. Za ile będziemy na parku?
Yy, dokładnie zostało nam siedem minut drogi. Teraz czekamy na Pawcze, bo go gdzieś zgubiliśmy na trasie. I grupujemy się i wbijamy na park.
A jak?
Jest piękna pogoda, mamy nadzieję, że się nie popsuje. Ja zobaczymy jeszcze prognozę.
No niby ma padać za niedługo, ale mamy nadzieję, że coś nagramy jednak tutaj.
Yy. No o, o czternastej jest czterdzieści procent, także myślę, że spoko, że się uda.
Oby.
I pojeździmy sobie.
Podobno dojechaliśmy już na park. Gdzie on jest?
Gdzie, co, park?
No?
Człowieku, tam i tam już czekają ludzie na nas chyba.
No dobra.
Dobra, no to no dobra, to chodźmy.
Zapra- chodź!
Dobrze, zjem to.
Park się prezentuje następująco. Możecie sobie tutaj zobaczyć jakieś bowle i w ogóle. Tam coś tam, jakiś rezi w ogóle jest.
Ale tam jest, tam jest, tam jest mocno.
No tam coś się dzieje. Tam jest mocno, nie? Ale to chyba nie na hulaj.
Tam, tam nie idziemy.
I w ogóle jest dużo ludzi. Ej, kto przyjechał? Majcherek! Śliczny jak zawsze.
Cześć.
Co, ładujesz gdzieś flipa na bęku?
No, ale tam.
No właśnie widziałem już.
Ale już robiłem, jest spoko. Czy nie dzisiaj robiłem, ale ja idę na Rezi.
No dobra.
Zobaczyć, czy jest e, muł, czy...
Ja idę z Fliskiem zobaczyć to rezi. Zobaczymy, co to w ogóle jest. Wygląda jak jakieś na rowery.
Gdzieś to jest taki podjazd normalny.
No. Co, próbujesz?
Nie, no bo nie ma jak lądować. O, ogólnie jak kiedyś tu byliśmy, to była taka susza, że to błotko, które tutaj widzicie, było jakby utwardzone. Jeszcze nawet dało się śmigać na tym Rezi, bo jak to było twarde, to jest spoko, tylko że jest taki muł, więc niestety nie będziemy śmigać
No.
na Rezi, ale tam tak.
Paweł mi pokazał fajnego hipa tutaj, bank to bank. I co, przymierzamy się do flipka, nie? Rojas też robisz? Następnym razem.
Rojas by fronta mógł sieknąć na nim.
Fronta? Przez kąt?
No kurde.
O,
Why not?
Dobra, siekasz?
No tak, już?
ty byś, chłopie, zrobił.
To czekaj. Flisek mówi, że już robi. Flisek jest szalony, no i Flisek robi. Flisek jest szalony, zrobił z pierwszej próby. No niesamowite, no niesamowite. I jak się robi?
Łatwo, zobaczysz. Ja się zdążyłem wyprostować pod koniec.
Podobnie dawę? Podobnie dawę?
Łatwiej. Zdążysz się wyprostować nawet.
No dobra.
No dawaj!
Je...
Wylecicie, no to jest przy...
No to ja też próbuję.
Lecisz.
Dobra, teraz y, poobczajamy trochę parki, teraz będą jakieś klipy.
Pięknie.
Dostałaś? Super. Dobra, Rojas podobno robi heel kick bri tutaj przez kipa. No i zobaczymy, jak to mu wyjdzie. Jak myślicie, uda się?
Tak, uda na stówę.
Dobra, to leci. Dobra, tak jak widzieliście, mieliśmy teraz sesję autografów i w ogóle foteczki i wszystko. No i wracamy do nagrywania tutaj z Rojasem.
Dokładnie.
Nagrywamy dalej.
Nagrasz, nagrasz klip?
Dawaj, to się od razu.
Yy, na bękach tam.
Gdzie? Dobra, idziemy.
Lecimy.
Ale spadł. Mega fajny park, dużo osób przyszło z nami pośmigać, co mnie w sumie cieszy. No i mam nadzieję, że klipy również były fajne. I teraz Tomek robi inwarda.
Nie robię inwarda jakieś... Albo dobra, jednego.
Jednego. Prawie.
E, dziękujemy wszystkim za to, że wpadli do Rzeszowa.
Było super.
Było super, było was bardzo dużo.
No, podobało nam się.
E, tak, i teraz jedziemy na jedzonko. Jest strasznie gorąco.
Dokładnie jest.
Podobało wam się?
Podobało się.
No nic więcej nie możemy powiedzieć. No. Pięknie.
Wiadomo.
Wiadomo.
No.
No to właśnie tak jak widzicie, zawinęliśmy się już ze skateparku. Lecimy coś zjeść. Jesteśmy już trochę głodni w sumie. I zmęczeni, i jest gorąco, i ja wziąłem długie spodnie i to był najgorszy wybór w moim, mojego życia. No i ładujemy się do Hondy. Chłopacy do, do furki Fliska. I lecimy.
Kto sobie życzy poduszeczkę? Tutaj proszę. Spoczko. Super.
Jest godzina osiemnasta pięćdziesiąt jeden. Właśnie przyjechaliśmy na Awę. No i to raczej już będzie koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę i subiksa na kanale. E, no. To był nasz dzisiejszy trip do Rzeszowa. Mega spoko. Tutaj jadą chłopaki. Elo. Siema. No, więc to by było raczej na tyle. A teraz możliwe, że idziemy coś pośmigać, bo jest jeszcze wcześnie tak naprawdę. No, więc jeżeli będą jeszcze jakieś klipy, no to pośmigaliśmy, jak ich nie będzie, to nie pośmigaliśmy. W końcu zostałem jeszcze na wieczornej sesji z moim kolegą Maciusiem.
Ze mną jeszcze. Ej, ze mną jeszcze.
O, z Krzyśkiem i z Bartkiem Szczękiem.
Cześć.
Mamy wieczorną sesję.
Na AveParku sekcji outdoorowej.
No i śmigamy.
Nie robię.
Czemu?
Bo mi nie wychodzi. Nie wychodzi mi.
Patrz, teraz ci wyjdzie. Po piąteczce.
Okej, mam nadzieję.
Jo, było! Pięknie.
Kolega drugi. Karol. Pięknie. Dobra, ja lecę na kolejną sekcję. Pięknie, Maciek! Yo! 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 Z pierwszej! Yo, whip umbrella! I tym pozytywnym akcentem zakończę dzisiaj dzisiejszego vloga. Tak jak już wcześniej mówiłem, zostawcie łapkę, suba, komentarz i napiszcie, czy wam się podobało. No i hej! Dawaj, możesz zrobić tak.